Siemanko, witam was wszystkich w kolejnym vlogu. Jest to już chyba 14 albo 15 vlog. Widzimy się w nowym roku. No i chciałbym przedstawić dzisiaj was moje prezenty na święta, jakie dostałem. No i oraz co dzisiaj będziemy robili na siłce, bo dzisiaj na siłce robimy klatę. A więc przechodzimy do prezentów. Pierwszym prezentem, jakim dostałem, jest to Lego Lamborghini Huracan. Ogólnie bardzo fajne. Drzwi się otwierają, można skręcać kółkami. No i silnik tutaj w środku chodzi. Jak zakręcimy kołami, pokażę wam do kamery. Działa wał cały i tłoki się ruszają. Spoko prezencik. Był to on od mojej dziewczyny. Bardzo się cieszę, fajny gifcik. I teraz przechodzimy do następnego prezentu, jakim było, nie zgadniecie, kolejny Lego. Dwupak, tym razem z Champions BMW M4 GTR. Ładnie odwzorowane, bardzo fajne techniki do budowania, bardzo fajne felgi. I w tym dwupaku jeszcze było BMW V8 Hybrid. Fajnie mi się to budowało, zajęło gdzieś około 2 godzin chyba, albo 3. Spoko zestawik. Dostałem go od rodziców, więc naprawdę bardzo się cieszę. Teraz przechodzimy jeszcze do kolejnego prezenciku i była to karta podarunkowa do Smyka, ale ja za nią coś kupiłem i był to prezent od rodziców mojej dziewczyny, w sumie dziadków. No i zestawem, który kupiłem sobie za kartę podarunkową do Smyka, było no jeden z lepszych zestawów w tym roku Lego Speed Champions. Ferrari F40, tak się prezentuje, naprawdę spoko zestawik. Cieszyłem się jak dziecko, jak go składałem, bo naprawdę fajnie się go buduje. Fajna cena jest jego i naprawdę pięknie wygląda. Tu tył. Najgorszym problemem jest tutaj brak lamp w sumie przednich. Można by było to naprawić, no Lego nie wiedziało jak po prostu, więc no. A teraz, jeśli chcecie, to widzimy się w aucie przed siłownią i lecimy robić trening. Pierwszym ćwiczeniem, jakim robiliśmy, było lat pull down, założono 70 kg na 6 razy. Tu macie pokazaną ostatnią serię, więc było zrobione na 5.
But you're everything I want in life. We're fighting danger like kung fu. The love I feel is deep inside. The others don't matter. It's honestly
Kolejne ćwiczenie to jest wiosłowanie na hantlu, 22,5 kg, 10 razy na każdą stronę albo 8. Bardzo fajnie.
Oh baby, if you ever need a helper, hey, you should know that I'll be there day and night. Nobody else
Kolejnym ćwiczeniem było wiosłowanie na wyciągu 80 kg, więc największa waga, jaką to miałem założoną, bardzo dobrze poszło na 5 razy.
You're the only pain I can endure. And when you're not here, you're my dream, but I just want it.
I ostatnim ćwiczeniem Incline Dumbbell Curls poprawiliśmy trochę technikę, jak mi zwróciliście uwagę w komentarzach, nawet jeden mój kolega pokazał mi, jak to się robi. Lepiej wydaje mi się, że robiliśmy technicznie i to w sumie wszystkie ćwiczenia. Siemka widzowie, ja już w domku. Zrobiliśmy dzisiaj jednak plecy biceps zamiast klaty, triceps i barków, czyli pull day. Robiliśmy, mam tutaj skyrka wiśnia, trening przebiegał idealnie, szkoda, że tak mało ćwiczeń na biceps, bo tylko jedno zrobiliśmy. Ale za to zrobiliśmy sobie 10 minut cardio. Waga, no podwiększyliśmy wagę na przyciąganiu, na wyciągu, więc fajnie. Siła trochę nam spadła na lat pull downach, bo no, nie idzie tak jak wcześniej. A tak to co mogę powiedzieć, bardzo dobry trening, fajna pompa była. Teraz siedzę w domku, jest 22:24, będę edytował dla was tego vloga. No i co? Mam nadzieję, że się podobało i do następnego.